Jeżeli chodzi o rozwój zakładu utylizacji odpadów i koncepcje rozwojowe, to przede wszystkim główną działalnością zakładu jest odbiór i zagospodarowanie odpadów. Także wszelkie działania są prowadzone ku temu, żeby zarówno ten odbiór, jak i zagospodarowanie udoskonalać i polepszać. W związku z tym planujemy modernizację sortowni odpadów, modernizację kompostowni odpadów, zmianę funkcjonalności składowiska odpadów. Drugą działalnością, jaką spółka prowadzi, jest również transport. Tutaj w miarę możliwości finansowych chcemy rozwijać i unowocześniać tabor transportowy, jak również doposażyć go w nowe urządzenia. Wszystkie zadania są ściśle związane z pozyskaniem środków finansowych na ich realizację. W związku z tym spółka na bieżąco analizuje i, że tak powiem, analizuje formy wsparcia finansowego, jak również modele tego finansowania tych działań inwestycyjnych i koncepcji, które są obecnie na etapie tworzenia, jak również na etapie uzyskiwania decyzji pod poszczególne koncepcje. Także wszystko jest związane z tym, żeby spółka dalej funkcjonowała, dalej utrzymała status regionalnej instalacji przetwarzania odpadów. I tak jak mówię, no przede wszystkim chcemy zmodernizować w tym roku sortownię odpadów i kompostownię odpadów. To są dwa najważniejsze zadania. Jeżeli się uda jeszcze zmiana funkcjonalności składowiska, będzie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Natomiast to są najważniejsze zadania, od których tak naprawdę zależy dalsze jej funkcjonowanie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś o głos prosił radny pan Mariusz Dobijański? Bardzo proszę.
Dopytam, pani prezes. O ile dobrze mi wiadomo, spółka zakończyła ubiegły rok z wynikiem finansowym ujemnym. Realizacja tych inwestycji, o których pani mówi, wymaga środków finansowych. Czy jakiś preliminarz i harmonogram działań jest możliwy do przedstawienia? Nie teraz, na piśmie, w późniejszym czasie.
Jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak.
To ja bym, mając świadomość tego, że jest 16, to ja mam taką prośbę. Interesuje mnie to i myślę, że radnych również. Czy taki właśnie harmonogram działań z rozpisaniem na źródła finansowania i realizowane inwestycje?
Na tyle, na ile na tą obecną chwilę jesteśmy w stanie powiedzieć, jak najbardziej tak.
Z uwzględnieniem sytuacji finansowej obecnej.
Oczywiście, przede wszystkim, tak jak powiedziałam, wszystkie działania inwestycyjne, które spółka podejmuje i które będą podejmowane, uzależnione od środków finansowych spółki.
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w temacie funkcjonowania Zakładu Utylizacji Odpadów? Nie widzę.
Dziękuję, panie prezesie.
To w tej chwili
Pana dyrektora poproszę.
Dziękuję.
Przedsiębiorstwa Energetycznego. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Jacek Kobus, dyrektor Regionalny Przedsiębiorstwa Energetycznego w Siedlcach. Jeśli chodzi o przedsiębiorstwo energetyczne, to ja bym te obszary rozwojowe podzielił na takie dwie grupy. Jedna to są te działania, które są niejako kontynuacją działalności, którą już prowadzimy dotychczas. No i ewentualnie można jeszcze wymienić drugą grupę, czyli to są obszary w zakresie nowych obszarów rozwojowych. Do tych pierwszych moglibyśmy zaliczyć rozbudowę sieci cieplnych. Te działania prowadzimy od wielu lat. W ciągu ostatnich 10 lat to jest około 30 kilometrów nowych sieci cieplnych, 200, bodajże 60 węzłów. To oczywiście ten rozwój uwarunkowany jest głównie rozwojem budownictwa wielorodzinnego w Siedlcach. Po prostu musi być klient, żeby te sieci budować. Druga sprawa też w zakresie sieci cieplnych to jest właśnie ich modernizacja. I tu zarówno chodzi o wymianę sieci tradycyjnych wykonywanych kiedyś w technologii kanałowej na sieci preizolowane, ale również chodzi o wdrożenie nowych technologii, tak zwanych koncepcji sieci inteligentnych, która będzie polegała na, która pomoże w zakresie zarządzania i regulacją sieci. Chodzi o to, o gromadzenie pewnych parametrów sieci w systemie online i bieżące reagowanie w celu optymalizacji pracy sieci. Chodzi nie tylko o poprawienie komfortu obsługi klientów, ale też zmniejszenie strat przesyłowych. W zakresie tym tradycyjnym na pewno trzeba tutaj wymienić jeszcze kogenerację. Tak, w tej chwili jest to najmodniejszy kierunek rozwojowy w przedsiębiorstwach ciepłowniczych. My pierwsze źródło zbudowaliśmy już 17 lat temu, drugie eksploatujemy też już bodajże 7 lat. Jeśli chodzi o ten zakres, to przewidujemy przynajmniej do roku 2028 eksploatowanie dotychczasowych źródeł ciepłych kogeneracyjnych, w tym gazowych. One zasadniczo będą podlegać tylko jakimś, oprócz działalności takiej remontowej, która będzie przywracać te możliwości produkcyjne, będą też te jakieś tam drobne działania modernizacyjne, myślę w większym zakresie w tym starszym źródle niż w nowym. Kolejne zagadnienie z tego obszaru to jest To jest modernizacja albo częściowa modernizacja źródła węglowego. Chodzi tutaj o wypełnienie norm emisyjnych wynikających z dyrektywy o emisjach przemysłowych oraz norm zawartych w tak zwanych konkluzjach BAT. Chodzi po prostu o dostosowanie tych źródeł. Ten zakres będziemy starali się minimalizować, wykorzystując wszystkie możliwości prawne. Chodzi o to, no, że docelowo te źródła węglowe może nie są tak bardzo przyszłościowe, więc tutaj trzeba będzie dokładnie przemyśleć zakres tych modernizacji. Natomiast gdybym przeszedł do tych nowych obszarów, to myślę, że takie najważniejsze byłyby trzy zagadnienia. Jedno dotyczy budowy sezonowego czy sezonowych akumulatorów ciepła. Warto tu poinformować, że spółka eksploatuje już taki akumulator ciepła od 2001 roku. Był to jeden, jeżeli nie pierwszy, to jeden z pierwszych w Polsce. Natomiast analiza w tej chwili pracy sieci wskazuje, że no, kilkukrotnie, co najmniej kilkukrotnie większy akumulator przyniósłby duże korzyści, to zarówno techniczne, jak i ekonomiczne. To jest jedno zagadnienie. Drugie to są zagadnienia związane z ewentualną budową źródła pracującego w oparciu o paliwa odnawialne i tu mogą wchodzić zarówno biomasowe, jak solarne, czy nawet instalacje fotowoltaiczne. Jakąś taką małą instalację od zeszłego roku eksploatujemy. No, zagadnienie ma to o tyle istotne znaczenie ze względu na obecny poziom cen uprawnień do emisji CO2, prawda? I tutaj, jak wiadomo, źródła odnawialne traktuje się jako bezemisyjne pod tym względem. I wreszcie ostatnie zagadnienie to jest, niejako pojawiło się z inicjatywy innej spółki miejskiej, Zakładu Utylizacji Odpadów. Chodzi tutaj o możliwość czy zbadanie zasadności budowy instalacji termicznego przetwarzania odpadów, mówiąc krótko spalarni, przy czym może to dotyczyć zarówno spalarni ogólnie odpadów komunalnych, bądź wydzielonej frakcji zwanej RDF-em. Dotychczas no, nie jesteśmy specjalistami od spalania odpadów, raczej koncentrowaliśmy się tutaj na spalaniu paliw i to konwencjonalnych, dlatego tutaj zleciliśmy opracowanie ekspertom zewnętrznym. Prawdopodobnie w połowie maja będziemy mieli już jakieś wyniki nawet z jakimiś konkretami ekonomicznymi. To tyle krótko, jeżeli można.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos?
Bardzo dziękuję. Jeszcze jak mogę.
Bardzo proszę, pan radny Mariusz Dobijański.
Bardzo dziękuję panie dyrektorze za tą informację. Myślę, że ona jest tą informacją, która mogła do nas dotrzeć w sposób bardziej komfortowy dla pana.
Bo powiem szczerze, że po ostatniej odpowiedzi, jaką otrzymałem z przedsiębiorstwa energetycznego, miałem wrażenie, że Państwo produkujecie energię, ale z atomu. A tutaj widzę, że jednak ta produkcja jest oparta na realnych przesłankach. Również ta sama prośba, czy ewentualnie, szczególnie interesują mnie prace związane właśnie z wykorzystaniem biopaliw i ewentualnie odpadów wysokoenergetycznych, czy jakieś konkretne działania zamierzacie Państwo podejmować inwestycyjne, czy to raczej jest na zasadzie bardziej badania możliwości, badania źródeł finansowania, liczenia kosztów?
Tak, właśnie na tym etapie to ja bym, właśnie to jest ten dokładnie etap badania, bo zanim rozpoczniemy jakieś konkretne działanie, to my zazwyczaj działamy tak, że chcemy mieć jakiś z wysokim prawdopodobieństwem określono sukces tego przedsięwzięcia, prawda? Także mówię, no nie we wszystkich tematach jesteśmy specjalistami, tutaj się będziemy posiłkować opiniami ekspertów zewnętrznych. Kolejnym etapem, jeżeli będą takie możliwości, to będzie już właśnie analiza wykonalności, to zarówno technicznej, jak i ekonomicznej przedsięwzięcia.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. O głos prosiła jeszcze pani radna Iwona Orzełowska. Pan jeszcze zostanie, panie prezesie.
Dziękuję bardzo. Ja chciałabym tylko zapytać, czy jest możliwa jakaś współpraca pomiędzy jedną spółką a drugą? Tutaj mamy też jakby śmieci, które czasami mogą być traktowane jako odpady do pozyskiwania energii. Czy Państwo żeście generalnie taki obszar jest możliwy do poruszenia, że tak powiem?
Panie radny, ja odpowiem, że w grudniu tamtego roku, czy najpóźniej w styczniu tego roku prosiłem prezesów o to, aby zainteresowali się tą możliwością współpracy pomiędzy Zakładem Utylizacji Odpadów. Stąd, jak pan dyrektor wspomniał, te analizy, które przeprowadzane są dotyczące możliwości spalania odpadów i wykorzystania tego w przedsiębiorstwie energetycznym. Także jest prowadzona analiza, tak jak pan dyrektor powie, wszystko zależy od prowadzenia analizy, czy jest to opłacalne, czy będą środki.
Czyli będzie ta współpraca?
Rozmawiamy również z innym podmiotem, który ewentualnie mógłby pomóc, ale chyba za wcześnie o tym mówić. Na razie jest ciągła wymiana informacji pomiędzy prezesami obu spółek i, jak mówił pan dyrektor, przeprowadzana analiza opłacalności takich inwestycji. W ogóle, czy taka inwestycja może być prowadzona.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Głos prosił wiceprzewodniczący pan Robert Chojecki. Bardzo proszę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Króciutko, panie dyrektorze, chciałem zapytać. Słyszeliśmy, że Zakład Utylizacji Odpadów poprzedni rok zamknął się ujemnym bilansem. Chciałem zapytać, jaka jest sytuacja ekonomiczna firmy? W kilku zdaniach.
Rozumiem, że naszej firmy też.
Tak.
To znaczy w dalszym ciągu te wyniki są dobre, tak? Tak krótko w tle, w zeszłym roku rentowność branży energetycznej spadła średnio, jeśli chodzi o rentowność obrotu netto, z 9,2% do 5,3%, czyli jakieś 43%. Oczywiście w naszym przypadku chodzi tu o ceny paliw i uprawnień do emisji, również zanotowaliśmy spadek rentowności, zresztą do rekordowego roku ubiegłego, prawda, w historii. On był tam w podobnej skali, może tu nieco niższy i to jest tam w granicach 30 kilku, 40%. Krótko mówiąc, wynik netto za rok 2018 to jest w granicach 12 milionów złotych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Tak, no to mówię, ja to już jak wspomniałem, to z każdym z tych zadań, które wymieniałem, to się wiążą konkretne nakłady finansowe, prawda? I nie chodzi tylko tutaj o działania rozwojowe, ale tak pewien zakres działań remontowych. Także wyzwania są poważne, także staramy się to wszystko pogodzić. Natomiast no, trzeba przyznać, że kondycja finansowa, ekonomiczna spółki jest dobra, więc prawdopodobnie większość tych działań uda się zrobić. Nie mówię, że wszystkich, bo oczywiście niektóre są zadania komplementarne, prawdopodobnie albo będzie to źródło odpadowe, albo źródło w zakresie energetyki odnawialnej.
Rozumiem. Dziękuję za informację.
Dziękuję bardzo. Została nam jeszcze informacja na temat koncepcji rozwoju spółki Agencja Rozwoju Miasta. Bardzo proszę pana prezesa.
Dzień dobry. <clears throat> Truszkowski Paweł, prezes Agencji Rozwoju Miasta Siedlce. Na początek, korzystając z okazji, chciałem sprostować pewne niedomówienie, które powstało wskutek interpretacji pana radnego Dubińskiego. Nie została stworzona koncepcja rozwoju spółki jako element postępowania konkursowego, ponieważ nie był przeprowadzony konkurs. W treści interpelacji było zapytanie właśnie dotyczące dokumentacji związanej z przeprowadzeniem konkursu. Co nie znaczy, że taka koncepcja nie istnieje. I pierwszym elementem zasadniczym są trzy zasadnicze elementy. Pierwsze dwa to jest racjonalizacja wykorzystania obiektów administrowanych, zarządzanych przez agencję. Racjonalizacja pod kątem ich wykorzystania, tak jak to ma miejsce w chwili obecnej, i organizacja imprez, które technicznie i są dopuszczalne do organizowania w tych obiektach. Kolejnym elementem jest racjonalizacja strony kosztowej, czyli kosztów bieżącej działalności agencji, gdzie też widzimy widzę duży potencjał do tego, żeby te koszty znacząco zmniejszyć. Kolejnym, ostatnim kluczowym elementem jest zwiększenie komercyjnego wykorzystania obiektów agencji na organizację imprez zewnętrznych. I tu też toczą się rozmowy i jesteśmy w trakcie organizacji imprez, które będą przynosić dochód agencji. Te wszystkie działania mają na celu nie zmniejszenie, a nawet poszerzenie oferty dla mieszkańców, przy jednoczesnym zmniejszeniu na koniec roku straty finansowej, która wynosiła, przypomnę, 6,7 miliona złotych. W chwili obecnej mamy dane już za pierwszy kwartał. Porównując do pierwszego kwartału roku ubiegłego, udało się stratę finansową zmniejszyć o prawie 200 tysięcy złotych.
Panie prezesie, tylko dopytam, jakie efekty finansowe pan przewiduje na koniec roku? Pana działań racjonalizatorskich.
To znaczy
Restrukturyzacyjnych, przepraszam, ja już zmęczony jestem.
wstępnie tak, racjonalizatorskich, tak brzydko mówię. Liczę wstępnie, że uda się ten wynik z pierwszego kwartału powtórzyć w kwartałach kolejnych.
Czyli na koniec roku 800 do miliona złotych, tak?
Około tak.
O głos prosił radny pan Piotr Karaś. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Panie Prezesie, mamy racjonalizację wykorzystania obiektów, racjonalizację kosztów. <clears throat> Pytanie, no i generalnie zwiększenie dochodowości, jeżeli chodzi o imprezy zewnętrzne. Chciałem się zapytać, bo część imprez odbywała się tutaj na obiektach właśnie sportowych. Część imprez cyklicznych, które trwają już od 5, niekiedy lat. I pewnie z tą racjonalizacją będzie tak, że niektóre imprezy niestety się w Siedlcach nie będą odbywały z pewnych względów, że koszty organizacji imprezy, gdzie impreza promuje miasto nasze, gdzie i to Siedleckie Stowarzyszenie, nie mówię firma zewnętrzna, bo o czym innym mówimy, jeżeli ja bym przyszedł do pana i wynajął halę i była to impreza biletowana i na tej imprezie zrobił 30 tysięcy albo 50 tysięcy i wtedy mógłbym śmiało panu zapłacić za wynajem sali 10 tysięcy, załóżmy za jeden, za dwa, za 3 dni i to nie ulega wątpliwości, jeżeli jest impreza komercyjna, natomiast jeżeli są imprezy niekomercyjne promujące nasze miasto w Polsce, w Europie, a nawet w świecie, i mówię z tą Ja bym aż tak bardzo nie przesadzał, bo być może tak się zdarzy niedługo, że niektóre imprezy znikną z naszego siedleckiego sportowego, nie wiem, czy rynku, czy z życia. Dzięki.
Czy jeszcze? Nie ma więcej pytań. Bardzo proszę.
Grzecznie dziękuję bardzo.
Dziękuję.